Dzień dobry, moi kochani. Wczoraj rozmawialiśmy sobie o górach i o morzu, a dzisiaj będziemy rozmawiać o innych środowiskach, o innych krajobrazach, o miejscach, w które także często ludzie jeżdżą na wakacjach. Już może się domyślacie, jakie są to miejsca. No to podpowiem Wam, te miejsca również związane są z wodą. No i myślę, że już wpadliście na ten pomysł, bo będziemy mówić o jeziorze i o rzece. Czym te dwa miejsca się różnią? No rzeka to przede wszystkim co? To jest taki, no, próbujemy robić definicję rzeki. Co to jest rzeka? Rzeka. Tam, gdzie płynie woda, tak? Czyli to jest dość wąskie, tak? Czy szerokie? No zależy od wielkości rzeki, ale raczej rzeka jest węższa niż jezioro, tak? I jest długa, ponieważ na przykład najdłuższa polska rzeka biegnie przez cały nasz kraj, od południa aż po północ, tak? Od samego dołu na mapie z gór wypływa i płynie do Bałtyku, tak? I ta rzeka nazywa się Wisłą, tak jest. Ta rzeka to jest Wisła. A moi drodzy, czy znacie jakieś polskie jeszcze rzeki? No na przykład rzeka Odra, tak? Też jest bardzo długa ta rzeka. A jakaś taka blisko nas, co płynie na przykład? No na przykład Łabuńka, tak? Płynie w Zamościu. Dobra, moi drodzy, a co to takiego jest jezioro w takim razie? Skoro wiemy, że rzeka płynie, ma większą długość, tak? To jezioro to jest taki zbiornik wodny, do którego właśnie wpływa rzeka często, tak? Albo przepływa przez jezioro rzeka, tak? I to już jest takie, bardziej przypomina koło w kształcie, tak? No i jeziora mogą być bardzo głębokie. No dobrze. To już sobie tak pokrótce powiedzieliśmy, ale część wspólna to przede wszystkim woda, tak? Dobra, a teraz powiedzcie mi, jakie zwierzęta żyją w wodzie, w rzece, w jeziorach, albo na wodzie, albo obok? Przede wszystkim co? Ryby. Na przykład jakie ryby znacie mieszkające w rzekach naszych albo w jeziorach? No na przykład co? Śledzie czy nie? No nie, śledzie nie. Na przykład okonie, tak? Co jeszcze?
No, znacie jakieś ryby? No to waszym zadaniem jest poznać ryby, ok? Mam nadzieję, że już trochę wymieniliście, ale poznajcie, jakie ryby mieszkają w polskich jeziorach i rzekach. Dobra, a z ptaków? No na przykład mewy. Gdzie są? Nad Morzem Polskim, tak? Ale nie tylko, bo nad jeziorami też mewy lubią sobie popływać i łowić rybki, tak? Co jeszcze? Na przykład żurawie też chętnie koło wód mieszkają, czaple, mewy były. Co jeszcze? A takie ogromne ptaki białe pływają po jeziorach bardzo często. To są łabędzie. I my zaraz będziemy wykonywać pracę łabędzia. Ok? Dobra. Ale jeszcze zanim to wykonamy, to porozmawiamy sobie nad treścią takiego wiersza. Rzeka. Skąd i dokąd płynie rzeka? Tak się śpieszy i nie czeka. Wtem szybciej płynąć zaczyna, tu opada, tam się wspina. Po podłożu, po korzeniach, ślizga się też po kamieniach. Dolinami lub przez las, jakby płynęła na czas. Wciąż przed siebie i wciąż dalej, wodospadem w dół po skale. Coraz szybszym nurtem rwie, nie myśli zatrzymać się. Tu przepływa, tam przepływa, a wody z niej nie ubywa. Tu zakręca, drogę skraca, ale nigdy nie zawraca. I przez miasta, i przez wsie długą wstęgą wije się. Tutaj skręci, tam okrąży, a i tak przed czasem zdąży. Tu zabłądzi, tam się zgubi. Wszędzie chlapie, bo tak lubi. I tak płynie z gór do morza, poprzez miasta i bezdroża. No to z tego wiersza powiedzcie mi, co to jest rzeka? Rzeka to tam, gdzie płynie woda szybko, tak? Ślizga się po kamieniach, dolinami, przez las, miasta, wsie, tak? Coraz szybciej i szybciej. Mhm. A jaka jest woda w rzece? Hmm? Bardzo szybka, tak? Zawsze zdąży na czas. Wszędzie lubi się tak wbić niby, nie? I po podłożu, i po kamieniach, i po korzeniach, przez las, tak? I nigdy nie zawraca. Mhm. A jakie odgłosy wydaje woda w rzece? Co? No chlupie, tak? Tak, co może być jeszcze?
No spróbujmy ponaśladować, jak płynie rzeka. No, robimy. Przy okazji będziemy ćwiczyć aparat gębowy. Plum, plum. Dobrze. A jeżeli wybieralibyśmy się nad rzekę albo nad jezioro, to co warto ze sobą zabrać? No, przede wszystkim co? To samo, co mówiliśmy w górach, tak? Ale jeszcze przyda się nam co? Jakbyśmy chcieli pływać, bo można, no to to, co nad morzem, tak? Ale warto pamiętać też o bezpieczeństwie. I nie tylko o bezpieczeństwie takim, żeby nie utonąć, tylko żeby uważać na różne owady, które też lubią mieszkać sobie nad wodą i obok, tak? Czyli co? Komary, kleszcze, muchy, tak? I trzeba być przygotowanym i mieć taki spray na takie owady, tak? To tak dodatkowo. No i oczywiście nigdy sami nie zostajemy obok rzeki, czy w rzece, czy w jeziorze. Dobra, powiedzieliśmy sobie, że na jeziorach mieszkają łabędzie, więc my dzisiaj sobie zrobimy takiego łabędzia. Potrzebny nam jest klej, nożyczki, niebieska kartka i biała kartka. I później jeszcze może nam być potrzebny długopis. No to uwaga. Składamy białą kartkę na pół i od razu będziemy wycinać paski. O tak, paski około centymetra grubości. Wycinamy. Tych pasków będzie nam potrzebne może 10, czyli trzeba wyciąć tutaj 5 pasków, tak? I od razu będziemy mieć 10. Dobra. I słuchajcie, jeden pasek potrzebujemy taki zagięty, może być krótszy, na szyję. Taki zagięty, jak szyja łabędzia. O, i możemy troszkę na końcu taką głowę zrobić. Troszkę wyrównać, trochę mi za gruba wyszła. Dobra. I mamy, uwaga, mamy niebieską kartkę i na nią przyklejamy najpierw głowę łabędzia. W ten sposób przyklejamy.
Op. I już jest nasza głowa i szyja łabędzia. A teraz będziemy robić takie piórka, skrzydła, tak? Pamiętacie, jak robiliśmy koguta kiedyś? To łączymy ze sobą te paseczki. O tak. Hop. I będziemy teraz przyklejać na kartkę. Będziemy formować jego tułów, skrzydełka. I będzie fajny łabędź. I dalej przyklejamy. Hop. I dalej skrzydełka, takie nasze pióra, bo ciało, jak wiemy, łabędzi jest pokryte piórami, tak? Białymi. I jeszcze, żeby nasz łabędź miał dużo piór, to jeszcze przyklejamy, żeby nie zmarzł, tak? Dobrze. O, tutaj można przykleić. Hop. Już mój łabędź tak wygląda. Może jeszcze mu przykleję kilka. I możecie już zostawić tak naszego łabędzia, ale dla chętnych, i mam nadzieję, że wszyscy będą chętni, możemy jeszcze dorysować coś obok, żeby to nie był tylko łabędź, a cały krajobraz z łabędziem w roli głównej. Czyli można dorysować jakieś kamienie, które często są w rzece albo w jeziorze, tak? Dorysujmy obok może jakieś drzewko. Nad jeziorem też często są drzewka, słoneczko, jakaś trawka, roślinki, tak żeby ładnie wyglądało. I nasz łabędź jest gotowy. Słuchajcie, możecie także, <clears throat> wypadałoby, zrobić tutaj oczko i dorysować dzióbek. Koniecznie pochwalcie się swoimi łabędziami. Niech pływają fajnie po jeziorze. Słuchajcie, widzimy się jeszcze jutro, czyli w środę. Czwartek jest dniem wolnym od zajęć i piątek też jest dniem wolnym. Także później będziemy się widzieli dopiero w poniedziałek. Ok, to do jutra. Pa, pa!